Znak w skórze papieża, rytualna śmierć Franciszka po spotkaniu z JD Vancem, 14 kwietnia 2025 roku. Watykan budzi się nie do modlitwy, lecz do koszmaru, Ojciec Święty nie żyje, a na jego ciele wyryto symbole, których nie widziano od średniowiecza. Sekcja zwłok nie wykazuje ani choroby, ani wypadku. Za to wzory przypominające zakazane grymuary, tajemnicza neurotoksyna i spotkanie z wiceprezydentem USA. Co wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami Pałacu Apostolskiego? Dlaczego JD Vance został aresztowany przez FBI? I kto naprawdę stoi za najstraszliwszym przesłaniem, jakie otrzymał Kościół w XXI wieku? O brzasku 14 kwietnia dzwony Bazyliki Święty Piotra rozległy się nie w znak triumfu, lecz z lodowatą ostatecznością, która przeszyła brukowane ulice państwa watykańskiego niczym żałobny welon. Turyści zamierali w bezruchu, kardynałowie szeptali za kulisami pałacu, a wierni, z drżącymi różańcami w dłoniach, wpatrywali się w rozświetlony horyzont kopuły, jakby nie dowierzając własnym oczom. Papież Franciszek, duchowy przewodnik ponad miliarda katolików, zmarł nagle i niespodziewanie. Żadnych wcześniejszych komunikatów o chorobie, żadnych pogłosek o pogarszającym się stanie zdrowia. Jeszcze kilka godzin wcześniej Ojciec Święty kroczył dostojnie po korytarzach Pałacu Apostolskiego, w pełni sił, a chwilę później świat obiegła zdumiewająca wiadomość: po poufnym spotkaniu z wiceprezydentem USA J. D. Vancem oficjalny komunikat stwierdził, że papież nie żyje. W cieniu splendoru watykańskich fresków doszło do audiencji, trwającej dokładnie jednej godziny i 13 minut. Ściśle tajne sale salonu Klemensa były wyciszone i absurdalnie odizolowane od reszty świata, dźwiękoszczelne drzwi, zaledwie jeden technik audio w korytarzu i brak jakichkolwiek nagrań. Kiedy Vance opuścił boczne wyjście o północy, osłaniany przez amerykańską ochronę i małą świtę, nie obejrzał się ani razu. Kilka godzin później papież był już nieżywy, prawdziwy horror ujawnił jednak przeciek z sekcji zwłok.
Ciała Ojca Świętego nie pokryły żadne ślady choroby ani naturalnego wyniszczenia, za to na klatce piersiowej, brzuchu i wokół czaszki odnaleziono głębokie, idealnie symetryczne nacięcia. Każde cięcie zostało natychmiast przypalone, jakby ktoś użył gorącego ostrza sakralnego rytuału. Wzory odpowiadały starożytnym sigilom opisanym w zapomnianych grymuarach. W centrum znalazła się kompasowa róża, znana z Kodeksu Maleficarum, zakazanego przez średniowieczną inkwizycję. Te wyryte w skórze symbole nie były przypadkowe. Autor rytuału musiał dysponować precyzyjną wiedzą anatomiczną oraz znajomością ezoterycznych praktyk sprzed chrześcijaństwa. Świat zamarł w oburzeniu, gdy doniesienia o rytualnych znakach docierały do oficjalnej prasy. Hasztagi kratka rytuał Watykanu i kratka kto zabił papieża zawładnęły mediami społecznościowymi, a nawet konserwatywne stowarzyszenia katolickie w USA domagały się natychmiastowego śledztwa. Linia czasu była jednoznaczna. Prywatne spotkanie z J.D. Vancem, strzałka skierowana w prawo, po kilku godzinach papież nie żyje, strzałka skierowana w prawo, do wycieku trafia raport z sekcji zwłok. W obliczu rosnącej presji rząd USA wszczął własne dochodzenie. Wiceprezydent, dotychczas niedotykalny, został aresztowany w nocy na odległej posiadłości w Wirginii. Zgodnie z tajnym nakazem, wykonanym przez FBI HRT i oddziały Marshalla, Vance pozwolił się zakuć w kajdanki, kładąc na biurku skórzany dziennik i różaniec. Bez oporu, bez pytań o przyczyny. Wkrótce okazało się, że w jego zapiskach znajdują się zakodowane odniesienia do Crux Sigillata, rytuału wygnania z łaski, opisanego jedynie w nielicznych, potajemnie zachowanych manuskryptach. Równolegle watykańscy śledczy wytypowali głównego podejrzanego, kardynała Luisa Antonio Tegela. Papieski lekarz dr Alio Taglini i patolodzy dr Lorenza Baldi oraz ojciec Matteo Silvestri odkryli w płucach Franciszka ślady egzotycznego neurotoksyny CTX034B, przyspieszającej degenerację serca, której nie stwierdzono w żadnych standardowych bazach danych.
Trop prowadził do zamkniętej już pracowni bioresearchowej w Genewie, skąd niewielkie partie preparatu wysyłano jako teologiczne badania nad reakcją neurochemiczną wiary na seminaryjny adres w Rzymie. Podczas rewizji w prywatnych apartamentach kardynała Tegela znaleziono ukryty notes z tabelami monitorującymi ubytek wagi i stopniowe pogarszanie się apetytu papieża, opatrzone lakonicznymi adnotacjami typu faza potwierdzenia w ciągu 40 dni. Dalsze dowody, serie zaszyfrowanych e-maili wysyłanych przez urząd prowadzący ewangelizację ludów, eksponowanych na serwerach w Wiedniu, herbata w papieskim wazonie, do której dodawano mikrokapsułki CTX034B, a wreszcie tajemnicza książka znalezioną przy wanku, pełna rytualnych szkiców i cytatów z apokryficznych traktatów. Wszystko to świadczyło o długotrwałym, zaplanowanym spisku. W świetle zebranych materiałów Watykańska Kongregacja Doktryny Wiary potwierdziła, że nacięcia na ciele Franciszka nie były aktem gwałtownego szaleństwa, lecz precyzyjnie ułożonym przekazem: to nie morderstwo, to przesłanie, zapisał ojciec Sylwestri w marginesie raportu. Kto chciał odesłać do historii Kościoła wiadomość o odłączeniu papieża od boskości? I w czyim imieniu? Tymczasem w USA Departament Sprawiedliwości zmagał się z pytaniem, jak formalnie zakwalifikować zbrodnię o sakralnym charakterze. Morderstwo? Terroryzm? Przestępstwo przeciwko wolności religijnej? W obliczu impasu prezydent Donald Trump, powołując się na 25 poprawkę, odsunął Vance'a od pełnienia obowiązków, zyskując czas na złagodzenie kryzysu. Na międzynarodowej scenie zatroskani wierni zbierali się na spontanicznych modlitwach, unijna dyplomacja żądała wyjaśnień, Rzym wstrzymywał oddech, a Watykan, dotychczas niewzruszony, musiał przyznać, że po raz pierwszy od dawna tajemnice katakumb wystawiły go na światło dzienne. Ta skomplikowana sieć zdrady, ezoterycznych ceremonii i politycznych przepychanek odsłoniła nie tylko upadek najwyższego przywódcy duchowego, lecz i groźbę nowej wojny, wojny między starymi i nowymi siłami, między sacrum a profanum, między Bogiem a polityką. Teraz, wraz z aresztowaniem kardynała Tegela i wciąż osaczonym Vancem, świat próbuje odczytać ostrzeżenie wyryte w papieskiej skórze.
Czy Kościół zdoła odkupić utraconą niewinność? Czy ludzka żądza władzy i ambicji okiełzna kiedyś mroczne dziedzictwo historii? To pytania, na które odpowiedzi być może nigdy nie poznamy.